Cześć kochani, z tej strony Sora i jak mogliście zauważyć po tytule filmiku, wygrałam konkurs u Pancake LPS. I Pancake poprosiła mnie o reakcję na paczkę, więc właśnie w tym filmiku to nagram. Więc zapraszam Was do oglądania. To jest właśnie ta paczka i jest ona naprawdę wielka. Nie mieści mi się nawet w kadrze. To jest środek paczki i z tego, co już zdążyłam zauważyć, to wszystkie paczuszki mają numerki. Tak, wyciągamy wszystko. Mamy tutaj jeszcze koperty. Zaczynamy od jedynki. Pierwszy jest list. Ok, w pierwszej kopercie mamy instrukcję co do całości paczki. Mamy tutaj wszystko wypisane, co jest w środku. I oczywiście list,
który przeczytałam poza kamerami, ale w zasadzie było w nim napisane to, co Pancake mówiła na filmiku.
Koperta z numerkiem 2 to jest autograf. Mamy tutaj naklejki. Fajne i śliczne są, fajne są te takie srebrne obramówki, tak się świecą. I mamy tutaj jeszcze oczywiście zdjęcie. I z tyłu autograf. Dziękuję. Następną kopertą są rysunki. O, widzę, że jest ich tutaj sporo. Tak, o, mam środek. Zaczniemy sobie od tego. O, widzę, że mamy tutaj pixel arty. Są śliczne. Ojejku. O, ten jest piękny. Mamy... What? This is me? Ojeju! Ale śliczna! <laughs> Dziękuję bardzo. A mamy jeszcze burgerka. Mamy myszkę Miki. I mamy jeszcze bubble tea. Dobra, przechodzimy dalej. Mamy tutaj paczuszkę zatytułowaną Akcesoria. Mam nadzieję, że nic nie przecięłam. Okej, dobra, jest wszystko spoko.
Wow. Wow. Ej, sporo tego. Dobra, mamy tutaj naszyjniki. Mamy mnóstwo kokardek. I mamy pizzę, elektronikę i o, My Little Pony! Jejku! Kurczę, ostrość aż mi nie łapie. O, mamy takie właśnie rzeczy w środku. Później sobie to dokładnie zobaczę wszystko. Numerek 5 jest zatytułowany Smacznego. Sprawdzamy, co jest w środku. Dobra. Mamy tutaj herbatki. I mamy tu... A to jest bardziej zapakowane, widzę. Zaraz się do tego dobiorę chyba. Już widzę chyba żelki. O! Się mylę, czy nie? Kurczę, nie są mi nożyczki. Dobra. O, udało się. O, mamy takie szokobonsy. I mamy... Tak, są to żelki. I to jeszcze moje ulubione. Jeju, dziękuję bardzo. Skąd wiedziałaś? Numerek 6 to główna nagroda. I nagrodą główną właśnie jest ten fioletowy kotek. Jest z serii drugiej i szczerze mówiąc, to jest akurat moja pierwsza figurka z tej serii, bo mam z pierwszej, potem mam dopiero z trzeciej. Także bardzo się cieszę, że mam tego kotka. I ostatnia paczka nosi tytuł Bonus, więc jestem naprawdę bardzo ciekawa, co tu może w środku być. I oho, chyba coś przecięłam. Tak, przecięłam troszkę, ale dobra, przeżyło. Stitch, ojeju! Mamy gumkę Stitcha, mamy gumkę Pusheena, mamy długopis z Pusheenem, taki kolorowy. Mamy bransoletkę.
Mamy zakreślacze. O, fajne. Ej, <laughs> jakie słodkie. I mamy karteczki samoprzylepne. No więc tak, Pancake, co mogę powiedzieć o paczce? Jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałam się tak pięknej paczki. W sumie nigdy nawet takiej nie dostałam, więc jest to moja pierwsza i naprawdę brak mi słów. Jest ona tak pięknie zrobiona, pięknie zapakowana, takie cudne rzeczy dostałam. Kurczę, naprawdę bardzo Ci dziękuję. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. I no, cieszę się, że spodobał Ci się mój filmik, ponieważ też trochę, trochę nad nim siedziałam. Starałam się, żeby wyglądał w miarę dobrze.
No więc dotarliśmy do końca, a Wy nie zapomnijcie o subskrypcji, łapce oraz komentarzu. Bajo!